Witam Was serdecznie także, kochani. Tu właśnie jestem, jak widzicie, przy figurce Matki Bożej. No trochę ciemnawo już jest, ale z tego co widać, jeszcze widać jest tą figurkę też. Widzicie, światełka też są pozapalane dla Matki Bożej. Chcę Wam powiedzieć, że piękna kapliczka to jest. Tu z niepokalanym sercem Matki Bożej i też ma na dłoni przewieszony różaniec święty. Ale przyjechałem tutaj po to właśnie, gdy to zobaczyłem, tą figurkę, aby odmówić tutaj właśnie modlitwę, koronkę do płomienia miłości niepokalanego serca Maryi, bo Maryja objawiła właśnie tą modlitwę i ukazała się Elizabeth Kintelman na Węgrzech, właśnie abyśmy tym płomieniem miłości także pomagali Matce Bożej, abyśmy byli w tym płomieniu miłości i aby płomień miłości niepokalanej Matki Bożej właśnie przyciemnił ten płomień zła, który jest na świecie. Jest to też modlitwa na ratunek dla świata właśnie. I tu w tym miejscu chcę odmówić właśnie tą koronkę do płomienia miłości niepokalanego serca Maryi, polecając właśnie i oddając to Matce Bożej tą całą modlitwę także. Także trwajmy zawsze w modlitwie i módlmy się. To jest piękna rzecz, którą możemy, właśnie jadą Holendrzy, młodzi, nie wiem co tam krzyczeli, ale może im się to wydaje trochę śmieszne, że tutaj stoję. Więc, kochani, pomódlmy się także i za nich. Na uczczenie pięciu ran Pana Jezusa pięć razy żegnamy się w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Syna i Ducha Świętego. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pełne boleści niepokalane serce Maryi, pros za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Pełne boleści niepokalane serce Maryi, pros za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca.
Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Pełne boleści niepokalane serce Maryi, proś za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Pełne boleści niepokalane serce Maryi, proś za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Pełne boleści niepokalane serce Maryi, proś za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Matko Boża, rozlej na całą ludzkość działanie Twojego płomienia miłości, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Także Matka Boża prosiła właśnie, aby ta modlitwa też była rozpowszechniona na cały świat. Jest to też modlitwa dla ratowania świata. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z Panem Bogiem i Maryją. Amen.